Dzień dobry. Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Studio Europa, realizowanego wspólnie przez Interię i Deutsche Welle. Dziś nagrywamy w studiu Interii w Krakowie, a program prowadzą Jowita Kiwnik-Pargana, Deutsche Welle.
I Agnieszka Waś-Turecka, Interia. A z naszymi gośćmi porozmawiamy o wojnie na Ukrainie, o tym, czy Ukraina ma szansę na członkostwo w Unii Europejskiej i czy Unia Europejska jest w stanie uniezależnić się od rosyjskiego gazu. A naszymi gośćmi są europoseł Nowej Lewicy Łukasz Kohut oraz europoseł niemieckich Zielonych Michael Bloss. Dzień dobry panom.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie, zacznijmy od tematu członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej. Prezydent Zełenski podpisał już oficjalny wniosek. Jak szybko i kiedy to może nastąpić, panie pośle Kohut?
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że ten temat w końcu trafił na agendę tutaj w instytucji europejskich. My powinniśmy byli dość dawno wyznaczyć Ukrainie taką mapę drogową do członkostwa w Unii Europejskiej. Pamiętajmy, że Ukraińcy i Ukrainki właśnie w chwili obecnej giną za wartości europejskie na swoim terytorium. Oczywiście Ukraina będzie musiała spełnić warunki członkostwa w Unii Europejskiej, ale bardzo dobrze się stało, że wczoraj ten wniosek został podpisany, wpłynął do Unii Europejskiej. Dzisiaj zresztą na sesji plenarnej będziemy się łączyć z panem prezydentem Zełenskim i jestem bardzo ciekawy tej wymiany zdań, bo myślę, że tutaj z perspektywy Parlamentu Europejskiego, z Komisji Europejskiej będzie na pewno zielone światło do rozpoczęcia, do wyznaczenia takiej mapy drogowej członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej i mam nadzieję, że Polska będzie takim starszym bratem, bo my przeszliśmy tą drogę już jakiś czas temu i naszą rolą powinno być w tym regionie Europy właśnie pomóc Ukrainie i pomóc wstąpieniu Ukrainy do struktur Unii Europejskiej.
Panie pośle Bloss, pan poseł Kohut mówi o tym, że Ukraina już od dawna powinna być członkiem Unii Europejskiej, albo przynajmniej zacząć kandydować do Unii Europejskiej, być brana pod uwagę jako kandydat do Unii Europejskiej. Czy pan uważa tak samo?
Auf jeden Fall.
Jak najbardziej.
Die Ukraine möchte in die Europäische Union und ich glaube, jetzt in diesem Moment ist es absolut wichtig, dass wir die Tür für die Ukraine ganz weit aufmachen und sagen, ihr seid willkommen in der Europäischen Union.
Ukraina chce przystąpić do Unii Europejskiej i w tym momencie to jest absolutnie ważne, żebyśmy bardzo szeroko otwarli drzwi przed Ukrainą i powiedzieli Ukrainie, że chcemy, żebyście do nas przystąpili, my należymy do siebie i chcemy im dać tę perspektywę.
Wir sehen, dass ihr zu uns gehört und es muss diese Perspektive auf jeden Fall geben. Es ist auch klar, dass es jetzt nicht einen Ad-hoc-Beitritt gibt, sondern es muss ein Verfahren dazu geben.
To jest jasne, że oczywiście nie może nastąpić takie przystąpienie ad hoc, musi być pewna procedura i oczywiście ona obejmuje też pewne wymagania, na przykład kwestie praworządności, demokracji, pewne warunki, które muszą być spełnione, ale to nie jest w centrum.
Natürlich gibt es da diese Anforderungen, dann die Fragen zum Beispiel von Rechtsstaatlichkeit, von Demokratie und so weiter. Aber das steht jetzt nicht im Mittelpunkt. Jetzt steht im Mittelpunkt auch die klare Ansage an das ukrainische Volk, was gerade von Putin że naród ukraiński, który teraz jest atakowany przez Putina,
Teraz to, co musi być w centrum, to bardzo jasny komunikat Angegriffen wird. Wir stehen zu euch und ihr seid bei uns willkommen. Das hätte man auch schon früher machen können, aber ich glaube, darum geht es nicht.
będzie przez nas wspierany i chcemy, żebyście do nas przystąpili.
Es geht jetzt darum zu sagen, wir stehen zusammen.
Faktycznie wcześniej powinno to już było nastąpić, ale myślę, że to nie teraz to jest najważniejsze, tylko ważne jest, żeby wysłać jasny komunikat, że jesteśmy razem z wami.
No właśnie, ale mówi pan o tym, że Ukraina musi spełnić pewne wymagania. Czy ona już w tym momencie je spełnia? Czy przed nami lata tego procesu? Panie pośle Bloss.
Also ich glaube, dass die Ukraine jetzt nicht sofort direkt einfach mit einem Fingerschnips aufgenommen werden kann.
Uważam, że Ukraina obecnie jakby bezpośrednio zaraz nie będzie mogła być przyjęta do Unii Europejskiej tak za pstryknięciem palców, bo to byłby fałszywy sygnał dla innych kandydatów, na przykład na Bałkanach.
Das wäre auch das falsche Signal an die Beitrittskandidaten, die es jetzt schon auf dem Balkan gibt. Natürlich muss es dafür geordnete Prozesse geben. Natürlich müssen wir schauen, wie funktioniert die Rechtsstaatlichkeit, wie funktioniert die Demokratie, wie funktioniert die Wirtschaft.
Oczywiście to musi być uregulowany, uporządkowany proces i musimy też popatrzeć, czy tam jest jak funkcjonuje praworządność, jak funkcjonuje gospodarka, demokracja, ale myślę, że ten proces może i powinien zostać przyspieszony.
Ich glaube aber, dass das beschleunigt werden kann und beschleunigt werden muss. Das sind aber Debatten, die wir führen, wenn es dazu kommt.
Ale to jest kwestia debat, które będziemy prowadzić, kiedy faktycznie one nastąpią.
Gerade eben sind wir in einer Situation, in der die Ukraine im Krieg ist, angegriffen wird, in der sie unsere Unterstützung braucht, in der es leider nicht klar ist, wie lange es die ukrainische Regierung überhaupt noch gibt.
Aktualnie znajdujemy się w takiej sytuacji, że Ukraina jest w stanie wojny, jest atakowana i potrzebuje naszego wsparcia, zwłaszcza że nie jest jasne, jak długo rząd Ukrainy jeszcze będzie istniał.
Und für diese aktuelle Frage, da braucht es jetzt die Unterstützung von der europäischen Seite.
I to jest pytanie aktualne i tu potrzebne jest wsparcie strony europejskiej, które udzielane jest w postaci sankcji, również w postaci wsparcia militarnego.
Die gibt es in Form Sanktionen, die gibt es in Unterstützung, auch mit militärischer Unterstützung. Das ist jetzt wichtig. Und hoffentlich, wenn wir es geschafft haben, diese Aggression abzuwehren, dann muss es um einen schnellen Beitritt gehen.
To jest teraz ważne i mam nadzieję, że kiedy uda się nam tę agresję odwrócić, to wtedy nastąpi szybki proces przystąpienia.
Panie pośle Kohut, a czy to nie jest takie trochę rozmywanie tematu, bo panowie mówicie, że Ukraina nie może być przyjęta ad hoc, ale wojna dzieje się ad hoc. Czy desperackie czasy nie wymagają desperackich kroków?
To jest dobre pytanie, pani redaktor, ale pamiętajmy o tym, że tak jak powiedział poseł Bloss, to nie jest tak, takie rzeczy jak akcesja kraju do Unii Europejskiej nie dzieje się z dnia na dzień. Tutaj ważne jest tak naprawdę wyznaczenie tego horyzontu i powiedzenie z perspektywy Unii Europejskiej: tak, chcemy, żebyście Ukraińcy i Ukrainki wstąpiły do Unii Europejskiej. Chcemy was w Unii Europejskiej. Na pewno ważne jest to, żeby w chwili obecnej, najważniejsze jest tak naprawdę w chwili obecnej to, żeby Ukrainie po prostu pomóc finansowo. I tutaj akurat muszę powiedzieć, że Komisja Europejska stanęła na wysokości zadania. Na ostatniej sesji plenarnej w Strasburgu przegłosowaliśmy pomoc taką makroekonomiczną 1 200 000 000 euro właśnie dla Ukrainy. Wczoraj 450 milionów euro na pomoc wojskową. Pierwszy raz w historii Unia Europejska pomaga wojskowo jakiemuś państwu, dodatkowo państwu, które nie jest członkiem Unii Europejskiej, państwu stowarzyszeniowemu.
Panie pośle, a jak szybko te pieniądze mogą zostać uruchomione?
Panie pośle, jak szybko te pieniądze mogą zostać uruchomione?
Ta pierwsza transza, 600, tak, pierwsze 600 milionów euro, to jest z tego funduszu, o którym mówiłem, tego makroekonomicznego, do 3 miesięcy ma spłynąć już do Ukrainy. To było przegłosowane w trybie pilnym.
Ale 3 miesiące to nie za długo?
No, oczywiście, że chciałoby się, żeby to było z dnia na dzień, natomiast wiemy, pani redaktor, że jak funkcjonują instytucje europejskie, my musimy to po prostu na szybko wypracować. To jest sytuacja ekstraordynaryjna i zgadzam się, że powinniśmy to przyspieszyć. Ja też jestem tutaj w kontakcie z polskimi samorządowcami, bo potrzebny jest dodatkowy fundusz. Myślę, że tutaj Michael mnie wesprze też w tej sprawie, dlatego że my potrzebujemy także dodatkowy fundusz pomocy polskim samorządom, które pomagają w tej chwili ogromnej rzeszy uchodźców, którzy po prostu czy do Rumunii, czy na Słowację właśnie wkraczają. I to temat tej sesji plenarnej, którą mamy przed sobą.
Panie pośle Bloss, faktycznie samorządy z tych krajów, które przyjmują uchodźców, powinny dostać osobne wsparcie?
Absolut. Darum muss es jetzt gehen.
Absolutnie tak.
Wir haben gestern die Solidaritätsrichtlinie der Europäischen Union aktiviert.
Tak to musi nastąpić. Wczoraj aktywowaliśmy tą dyrektywę dotyczącą solidarności Unii Europejskiej, dlatego będzie duży napływ środków i będą środki europejskie na te cele.
Und das bedeutet eben, dass es einen großen Zufluss geben wird, aber dass es dafür auch europäische Gelder zur Verfügung gestellt werden. Klar, das ist eine gemeinsame Aufgabe der Europäischen Union, diejenigen Länder, die jetzt gerade die Flüchtlinge, die Geflüchteten aufnehmen, die müssen unterstützt werden, weil sie tun das im Namen der ganzen Europäischen Union.
I oczywiście, że to jest zadanie, które musimy wypełniać wspólnie jako Unia Europejska i te kraje, do których obecnie przyjmują uchodźców, muszą zostać wsparte, dlatego że robią to w imieniu całej Unii Europejskiej.
Deswegen muss es dafür auch Gelder geben.
Dlatego na te potrzeby muszą być pieniądze.
Ich glaube, das wird auch nicht das Problem sein. Das Problem oder die Herausforderungen sind jetzt, die geeigneten Unterkünfte schnell zur Verfügung zu stellen, die humanitäre Hilfe, dass Ärzte, Ärztinnen da sind, dass wir Medikation haben, dass es dann aber auch weitergeht, zum Beispiel für die Kinder, dass es dort eine Schule gibt.
Myślę, że to też nie będzie żadnym problemem. Wyzwanie, jakie teraz mamy, to takie, żeby zapewnić jak najszybciej właściwe miejsca noclegowe, pomoc humanitarną, dostępność lekarek i lekarzy, leków i żeby też była jakaś kontynuacja, żeby w tych krajach, gdzie trafiają uchodźcy, dzieci mogły chodzić do szkoły i to musi nastąpić bardzo szybko.
Also all das muss jetzt sehr schnell passieren. Und dafür, das ist eine europäische gemeinsame Aufgabe.
To jest wspólne zadanie dla Europy i Polska, Węgry i Rumunia oczywiście są na pierwszej linii frontu, ale cała Europa będzie je wspierać.
Und Polen und Ungarn und Rumänien sind da natürlich an der Frontline, aber die werden von ganz Europa unterstützt.
Panie pośle Bloss, jeszcze ostatnie pytanie dotyczące członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej. Żeby kraj mógł zostać przyjęty do wspólnoty, potrzebna jest jednomyślność krajów członkowskich. Już przy kwestii sankcji wobec Rosji widzieliśmy, że ta jednomyślność trochę szwankuje. Czy wniosek Ukrainy na pewno jednomyślnie zostanie poparty przez kraje członkowskie?
Genau. Ich glaube, dass es gerade eine ganz große Offenheit gibt von allen Ländern in der Europäischen Union, der Ukraine die Tür weit offen zu machen und diese Beitrittssituation einzuleiten.
Tak, myślę, że mamy do czynienia w tej chwili z dużą otwartością wszystkich państw członkowskich Unii Europejskiej, by jak najszerzej otworzyć drzwi dla Ukrainy i żeby rozwiązać tą, czy rozpocząć proces przystępowania Ukrainy do Unii.
Es, wie auch schon gesagt, kann es jetzt nicht darum gehen, das ad hoc zu machen. Es da
Nie może oczywiście o to chodzić,
I
unglaublich viele auch technische Fragen, die da im gemeinsamen Markt
żebyśmy to zrobili ad hoc, bo są tutaj techniczne
Niemcy,
stehen, aber es gibt von allen Ländern dort gerade die Offenheit, dass diese Beitrittskandidatur jetzt schnell passieren kann, daher auch schnell durchgezogen werden.
pytania, na które trzeba znaleźć odpowiedź, ale wszystkie państwa są jak najbardziej otwarte, że ta kandydatura może szybko się wydarzyć i można to szybko przeprowadzić.
gwarantuje pan, że Niemcy też, bo Niemcy były jednym z hamulcowych sankcji wobec Rosji.
Also ich kann jetzt natürlich, bin jetzt nicht der Sprecher der deutschen Bundesregierung, aber diese Stimmung gibt es in Deutschland, die gibt es auch innerhalb der Bundesregierung.
Cóż, ja nie jestem rzecznikiem rządu niemieckiego, ale jest taki nastrój, są takie nastroje i w rządzie, i w Niemczech.
Deswegen gehe ich davon aus, dass es dafür eine positive
I myślę, że jest tutaj taka pozytywna postawa.
Haltung dazu gibt. Die deutsche Bundesregierung hat auch einen sehr drastischen Einschnitt gemacht.
Niemiecki rząd z kolei
Sie wissen, dass die umstrittene Pipeline Nord Stream 2 jetzt nicht kommt, dass die deutsche Bundesregierung auch in einer schwierigen Entscheidung sich dazu durchgerungen hat, jetzt Waffen an die Ukraine zu liefern.
dokonał bardzo drastycznego cięcia. Wiedzą Państwo, że Nord Stream 2 w tej chwili nie będzie realizowany, że niemiecki rząd jest przed bardzo trudną decyzją i czy podjął trudną decyzję, że będzie dostarczać broń na Ukrainę, również jeżeli chodzi o wyłączenie SWIFT, systemu SWIFT.
Dass es auch bei der Frage des Aussetzens von SWIFT, die Deutschland das mitträgt und anschiebt.
Rząd niemiecki też to popiera i realizuje, a zatem widzą Państwo, że Niemcy tutaj solidaryzują się ze wszystkimi partnerami europejskimi i wszystko robią, aby Ukrainie jak najbardziej pomóc.
Also Sie können da, glaube ich, sehen, dass Deutschland hier in gemeinsamer Solidarität mit allen europäischen Partnern alles dafür tut, die Ukraine jetzt so gut wie möglich zu unterstützen.
Panie pośle, ale mówi pan o tym, że projekt Nord Stream 2 jest projektem martwym w tym momencie. Natomiast czy faktycznie nie ma ryzyka, że on kiedyś zostanie jednak przywrócony?
In der jetzigen Situation sehe ich nicht, dass dieses Projekt wieder hergestellt wird.
W obecnej sytuacji nie widzę tego. Myślę, że ten projekt nie zostanie przywrócony.
Ich glaube, diejenigen in Deutschland, die sich für dieses Projekt eingesetzt haben, haben jetzt eingesehen, mit wem man sich dort einlässt, dass Putin nicht irgendwie verängstigt ist und sich bedroht fühlt, sondern dass Putin ein aggressiver Diktator ist, der in einem völkerrechtswidrigen Angriffskrieg die Ukraine gerade angreift.
Myślę, że w Niemczech ci, którzy popierali ten projekt, w tej chwili zrozumieli, z kim mają do czynienia, że Putin nie jest, czy nie daje się zastraszyć, tylko jest agresywnym dyktatorem, który zaatakował Ukrainę, łamiąc prawo międzynarodowe.
Und da gibt es keine Möglichkeit, dass man hier ein Projekt durchzieht, was außerhalb der europäischen Solidarität ist.
W związku z tym nie ma tutaj możliwości, by realizować projekt, który wyłamuje się z ram europejskiej solidarności.
Wir verstehen, dass wir in Europa nur gemeinsam stark sind.
Rozumiemy, że w Europie tylko razem jesteśmy silni i w związku z tym nie widzę przyszłości dla tego projektu.
Und von daher sehe ich im Fall keine Zukunft.
Pośle Kohut, wojna w Ukrainie pokazała, jak bardzo Unia Europejska jest zależna od rosyjskiego gazu. Teraz wygląda na to, że państwa oprzytomniały i chcą tą zależność wyeliminować. Czy jest to możliwe?
Tak, to jest możliwe. Ja o tym mówiłem od początku mojego mandatu tutaj w Parlamencie Europejskim, bo ja nie ukrywam, że ja jestem europejskim federalistą i ja chciałbym, żeby jak najwięcej polityk było pod egidą Unii Europejskiej. Tak, polityka zagraniczna, polityka zdrowotna, co pokazała pandemia, polityka właśnie energetyczna. I tutaj w tej sprawie powinna po prostu powstać Unia Energetyczna, czyli państwa członkowskie powinny się wspierać. Wiemy, że mamy bardzo różną sytuację, jeśli chodzi o miks energetyczny w wielu państwach członkowskich. Polska jest na przykład mocno uzależniona ciągle od węgla, niestety także od węgla w dużym stopniu rosyjskiego. I jesteśmy po prostu w innej sytuacji. Niemcy są mocno uzależnieni z kolei od gazu, zwłaszcza rosyjskiego, a inna jest sytuacja państw skandynawskich, które są już przestawione na OZE. Więc ja liczę, że ten konflikt, ten kryzys, który mamy u granic, po prostu przyspieszy, będzie takim akceleratorem do takiej ponownej debaty o tym, jak ma wyglądać przyszła Unia Europejska, że musi być bardziej federalna, że musi powstać ta właśnie Unia Energetyczna i muszą powstać alternatywne źródła tego gazu. Już mówi się o tym, że Unia Europejska prowadzi rozmowy i z Katarem i o zwiększenie importu gazu właśnie z Norwegii, więc ja zakładam, że my wykorzystamy jako Unia Europejska ten moment.
Panie pośle, ale jak szybko to
Na szczęście jesteśmy,
się może wydarzyć? To są miesiące czy to są lata?
ja myślę, że to jest kwestia naprawdę jednego roku. Myślę, że to jest po prostu możliwe, dlatego że na szczęście mamy koniec zimy i nie jesteśmy, ten konflikt nie wydarzył się w listopadzie, gdzie mielibyśmy przed sobą mroźną zimę i mamy początek marca, więc wydaje się, że jesteśmy w stanie w ciągu tych kilkunastu miesięcy wymyślić alternatywnie po prostu ścieżkę importu z innych krajów, bo zgadzam się tutaj z panem posłem Blossem, że Nord Stream 2 powinien zostać zawieszony. Zresztą ja wiem akurat, że pan poseł Bloss i jego frakcja w Parlamencie Europejskim, frakcja Zielonych, zawsze była przeciwna Nord Stream 2 i tutaj muszę to powiedzieć po prostu też wprost, bo ta narracja gdzieś tam w Polsce się nie przebija i pan poseł Bloss, i był taki kiedyś minister gospodarki Niemiec, Robert Habeck.
To w takim razie, panie pośle, dajmy teraz powiedzieć coś posłowi Blossowi, bo ja chciałabym zapytać, panie pośle Bloss, skoro nie jesteśmy w stanie w ciągu kilku miesięcy uniezależnić się od rosyjskiego gazu, czy to znaczy, że prężenie muskułów w ramach sankcji, że na to prężenie muskułów w ramach sankcji mamy tylko kilka miesięcy, bo przed zimą musimy się na nowo z Rosją ułożyć, żeby nam po prostu nie było zimno?
Mitruslav.
Also vielen Dank, dass
Dziękuję bardzo.
<laughs> Sie das auch nochmal gesagt haben.
Dziękuję bardzo, że pan to jeszcze raz podkreślił.
Genau, wir waren immer gegen Nord Stream 2.
Rzeczywiście zawsze byliśmy przeciwko Nord Stream 2.
Dieses Problem mit dem Gas ist kein Problem, was wir diesen Winter haben.
A jeżeli chodzi o problem z gazem, to nie jest problem, który mamy tej zimy.
Die Frage ist, wie sieht es nächsten Winter aus?
Pytanie jest, jak to będzie wyglądać podczas kolejnej zimy.
Und dafür braucht es jetzt die Diversifizierung, braucht es andere Anbieter.
W związku z tym do tego potrzebujemy dywersyfikacji innych oferentów, innych dostawców, ale chodzi także o to, że nie mamy wystarczająco dużo gazu na rynku światowym.
Aber die Realität ist auch, es ist nicht genügend Gas auf dem Weltmarkt. Es ist einfach nicht genug da. Das heißt, es muss jetzt auch darum gehen, wie können wir so schnell wie möglich unseren Gasverbrauch reduzieren.
Po prostu nie ma go wystarczająco dużo. Oznacza to, że musimy się zastanowić, w jaki sposób jak najszybciej możemy zredukować zużycie naszego gazu.
Das bedeutet also, wie können wir so schnell wie möglich wirklich in die Renovierung, in das Dämmen von Häusern gehen?
A zatem w jaki sposób możemy jak najszybciej
Wie können wir so schnell wie möglich in die erneuerbaren Energien?
uszczelnić czy odnowić nasze domy i przejść na odnawialne energii.
Und bis zum nächsten Winter werden wir das nicht hundertprozentig schaffen, das ist vollkommen klar.
Do kolejnej zimy nie uda nam się to w 100%.
Aber wenn wir unseren Gasverbrauch um 5% in Europa senken können, dann ist das schon mal eine große Sache, und dann sind wir nicht so abhängig von Putins Gas.
To jest absolutnie jasne, ale jeżeli zredukujemy o 5% w Europie zużycie gazu, to już będzie to bardzo duża rzecz. I wtedy nie będziemy aż tak zależni od gazu Putina.
Also von daher glaube ich, es ist extrem wichtig, jetzt wegzukommen von der Abhängigkeit von den Fossilen.
A zatem myślę, że to jest niezwykle ważne, żebyśmy teraz odeszli od zależności od paliw kopalnych.
Es ist aus Russland Gas, Kohle und Öl.
Myślę, że chodzi tutaj o gaz, ropę oraz węgiel z Rosji.
Diese drei Dinge kommen aus Russland. Wir sind übrigens auch in Deutschland abhängig von der russischen Kohle.
I tutaj w Niemczech też jesteśmy zależni od węgla rosyjskiego i musimy od tego odejść, czyli potrzebujemy przejść na energie odnawialne, postawić na suwerenność energetyczną, wydajność energetyczną, bo teraz zauważyliśmy już to w Europie, że to jest ważne.
Auch hier müssen wir so schnell wie möglich wegkommen. Deswegen braucht es jetzt einen Booster für die Erneuerbaren, für die Energieeffizienz, für die Energiesouveränität. Denn das haben wir jetzt in Europa gemerkt. Die Frage der Energieselbstständigkeit ist eine Frage der Sicherheit.
No więc niezależność energetyczna. Pytanie o niezależność energetyczną to pytanie o bezpieczeństwo.
Es ist eine Frage, können wir unsere Demokratie, unsere Unabhängigkeit gegen Putin verteidigen?
Jak możemy zapewnić naszą niezależność i obronić naszą demokrację przed Putinem?
Und wir sehen, dass Putin überhaupt keinen Zweifel daran lässt, dass er das als Erpressungsinstrument gegen die Europäische Union nimmt.
Widzimy, że Putin nie ma wątpliwości co do tego, że po prostu wykorzystuje to jako instrument przymusu wobec Unii Europejskiej.
Er möchte, dass die Preise in Europa steigen, sodass Europa nicht geeint ist in der Front gegen Putin.
Chce, żeby ceny gazu w Europie wzrosły, żeby Europa nie była zjednoczona w swoim froncie przeciwko Putinowi, a do tego nie możemy dopuścić.
Und das dürfen wir uns nicht bieten lassen.
Panie pośle Kohut, pan poseł Bloss przyznał, że Niemcy są w dużej mierze uzależnieni od dostaw gazu i węgla z Rosji. A jak to wygląda w sytuacji w przypadku Polski? Czy nam się uda odciąć od Rosji, jeśli chodzi o dostawy?
No, w przypadku Polski kluczem jest, w mojej opinii, nie tylko dlatego, że jestem z Górnego Śląska, ale jednak import z terytorium węgla rosyjskiego, białoruskiego i także z terytorium Donbasu. Ja już kilkukrotnie ostatnio i na Komisji Przemysłu, Badań Naukowych, Energii i na samej plenarce mówiłem o tym, że musimy przestać importować węgiel rosyjski I musimy po prostu do czasu tej transformacji energetycznej, która jest absolutnie niezbędna i konieczna, tak jak poseł Bloss powiedział, bo jest to po prostu także jeden z powodów, dla którego Putin się wystraszył, że za 20-30 lat Unia Europejska będzie po prostu kontynentem zielonym i uniezależni się docelowo od rosyjskiego gazu i musimy do tego czasu jednak obniżyć pewne podatki na na przykład śląski, polski węgiel, bo po prostu mamy ten surowiec na razie, nie musimy go importować w takiej skali z Niemiec. I to jest naprawdę kluczowe i tutaj ten patriotyzm gospodarczy,
Ale mówi pan, ale czyli jednak, panie pośle, czyli jednak węgiel. Natomiast Unia Europejska od węgla chce odejść.
to
Mamy cele klimatyczne Unii Europejskiej, tak.
transformacja, oczywiście, że tak, musimy odchodzić od węgla i od paliw kopalnych. Tutaj jest pełna zgoda, natomiast no nie można odchodzić od węgla czy od paliw kopalnych po prostu z roku na rok. To jest jednak proces, który jest rozpisany na lata. Mamy przecież tę perspektywę 2035 i później 2050 roku, więc mamy naprawdę jeszcze trochę czasu, żeby wykorzystać te złoża, które mamy po prostu u siebie.
2030.
No tak, 30, ale jakby wie pani, na razie sytuacja jest bardzo dynamiczna, jeżeli chodzi o także umowę społeczną i o to, żeby o wygaszaniu kopalń w perspektywie polskiej mówi się jednak do 2049 roku, więc mamy tą perspektywę troszeczkę dłuższą i jest to też także moment na to, żeby ten patriotyzm gospodarczy wprowadzić w życie po prostu.
To jest 8 lat.
Ja będę o to walczył, tak jak powiedziałem, nie tylko dlatego, że jestem z Górnego Śląska i wiadomo, że mój region jest ciągle mocno, że tak powiem, oparty na wydobyciu, natomiast no, jest to taki moment, że warto też nasze interesy po prostu podnieść na agendę europejską.
I tutaj, panie pośle, postawmy już kropkę. Bardzo dziękujemy panu za rozmowę. Cóż, po tym, co panowie mówią, wygląda, że droga Ukrainy do Unii Europejskiej będzie dokładnie tak samo wyboista jak droga Unii Europejskiej do uniezależnienia się od rosyjskich paliw kopalnych. Bardzo dziękujemy panom za rozmowę.
Naszymi gośćmi byli Łukasz Kohut z Nowej Lewicy i Michael Bloss z Niemieckich Zielonych. Dziękujemy bardzo panom za rozmowę. Dziękujemy państwu. Do widzenia.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dankeschön.
Do zobaczenia.